Hej dziewczyny, z tej strony Kasia z Odchudzania z Kate i dzisiaj Wam opowiem moją historię, jak mi się udało schudnąć 15 kg w 5 miesięcy, bez żadnych diet i bez ćwiczeń. A więc zaczynamy. Musimy się cofnąć mega, mega dużo lat do tyłu, dlatego że moje odchudzanie zaczęło się w wieku 16 lat. Mimo tego, że byłam bardzo szczupłą osobą, rówieśnicy zaczęli mi mówić, że jestem gruba. I strasznie, strasznie wpłynęło to na moją psychikę. Zaczęłam chodzić na siłownię i katować się treningami. Zaczęłam jeść bardzo restrykcyjnie, czyli odmawiałam sobie dosłownie wszystkich rzeczy, które lubię, ale zawsze się to kończyło niepowodzeniem, bo po 2 tygodniach, maksymalnie 2 tygodniach wracałam do punktu wyjścia. Zresztą na pewno same to znacie. Chodziłam na treningi personalne, miałam pudełka, miałam różnego rodzaju diety, było tego mnóstwo, ale to nie było to. No po prostu ja jestem osobą, która nie potrafi jeść rzeczy, które jej nie smakują. Kocham jedzenie, jakby jedzenie to jest moje życie, dosłownie. Ja też jestem taką osobą, która na przykład jak jej się czegoś zechce, to musi po prostu to zjeść. I nie lubiłam takiego trzymania się planu, czyli jem w poniedziałek to, to, to. <laughs> No po prostu to nie było dla mnie. Tak samo pudełka, czyli przysyłali mi dietę pudełkową i no nie trafiali z każdym posiłkiem. Zawsze myślałam, że muszę ćwiczyć, żeby schudnąć, ale wcale tak nie jest. Nie mogłam znaleźć sposobu na siebie, diety dla siebie, bo po prostu nic mi nie smakowało. Wkurzały mnie te regularne godziny, o której mam jeść, bo nie zawsze miałam czas i to powodowało, że ja po prostu się poddawałam. Tak samo nie było kontaktu z tą daną osobą, czyli w tamtym momencie trenerem personalnym. Nie mogłam do niego napisać, zadzwonić, czegoś nie wiem, co mam zrobić w danym momencie. To też było strasznie męczące. A w momencie, kiedy ty nie wiesz, co masz zrobić, po prostu się poddajesz. Myślisz, że nie robisz tego na 100% i oczywiście jakby myślimy, że już wszystko się zrujnowało. Więc kiedy nadszedł moment, gdzie ogarnęłam, że mogę jeść to, co lubię i schudnąć, na dodatek bez ćwiczeń, przeprowadziłam się wtedy do Gdańska z Białegostoku. Zaczęłam po prostu kupować lepsze produkty, więcej warzyw, mniej takich przetworzonych rzeczy, no i układać z tego posiłki. Też robiłam różnego rodzaju zamienniki, czyli na przykład jak robiłam kotleta schabowego czy mielonego z mizerią, to zamiast śmietany dodawałam skyru i po prostu to powodowało zmianę u mnie takich nawyków. Teraz już sobie nie wyobrażam innego odżywiania, ale cały czas jem normalnie, czyli nie odmawiam sobie słodyczy, bo uwielbiam słodycze. Nie odmawiam sobie fast foodów, bo wiem, że ta większość moich posiłków, mojego życia jest dobra. No i co najważniejsze, to się do tego po prostu nie zmuszam teraz i tak samo nie ćwiczyłam. Oczywiście wcześniej jak myślałam, że trzeba ćwiczyć, to się katowałam treningami i zaczynałam biegać i to wszystko się po prostu kończyło. A wystarczyło zmienić takie drobne rzeczy i na przykład zamiast autobusem w tamtym momencie szłam do sklepu pieszo. No i nadal to kontynuuję i też teraz uczę moje dziewczyny, czyli moje podopieczne, jak jeść w ten sposób. To nie chodzi też o to, żeby trzymać się 100% diety i robić sobie na przykład cheat meal w weekend, gdzie w ogóle nie trzymamy się planu i jemy sam syf. Nie o to chodzi.
Mi zajęło długo, długo, naprawdę długo dojście do takiego momentu i zrozumienie tego. Teraz jeżeli szłabym tą ścieżką, na pewno szybciej bym osiągnęła cel, ale wiadomo, człowiek się uczy na błędach. Pamiętajcie, że małe zmiany tworzą takie wielkie zmiany, tak samo małe sukcesy tworzą wielkie sukcesy. No i takie jest życie, też trzeba się nastawić na to, że nie wszystko będzie robione w 100%, że nie zawsze dam z siebie 100%, że nie będę się trzymać diety cały czas, że będę jeździć z pudełkami na wakacje. Nie! <laughs> Zawsze chodzi o ten ogół, czyli jak wygląda moje życie w 80%. 20% sobie zostawiam na przyjemności. Oczywiście 80% też musi być złożone z Waszych przyjemności, czyli z posiłków, które lubicie i które ja lubię, bo nie byłabym w stanie po prostu funkcjonować. Nikt nie jest w stanie funkcjonować jak je rzeczy, które mu nie smakują. Dziewczyny, pamiętajcie, że nie zawsze będzie 100%. Są lepsze i gorsze momenty. Najważniejsze jest to, żeby wrócić na dobre tory. Iść po prostu dalej, bo Wy nie zaprzepaścicie tego, co zrobiłyście przez ostatnie 2 miesiące, przez ostatni miesiąc, 2 tygodnie. Nie da się po prostu. Jedyne co, to może Wam się zebrać woda w organizmie, ale ona bardzo szybko schodzi. Więc to była moja historia. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się podobał i zostajesz tutaj ze mną na dłużej, więc subskrybuj. <laughs> Zostaw też komentarz, bo jestem bardzo ciekawa, jak wygląda Twoja historia z odchudzaniem, na jakiej najbardziej restrykcyjnej diecie byłaś. Też, kochana, zapraszam Cię do współpracy, jeżeli już czujesz, że nie jesteś w stanie sobie sama radzić, a chcesz jeść to, co lubisz i nie ćwiczyć, chyba że dla przyjemności. Możesz też zobaczyć metamorfozy i wywiady z moimi podopiecznymi i również moje foodbooki, w których znajdziesz bardzo dużo przepisów, które są normalne, niskokaloryczne, bo każdy przepis ma 400 kalorii i złożony tylko z prostych składników. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Buziaki!